Cześć, z tej strony Farmer 112. Dziś sobie zagramy w Metina, to mój pierwszy odcinek. Jak widzicie, już dedłem. Na razie tą grę muszę pojąć, ale dobra, pogramy sobie. To jest za ciężki level. Pójdziemy na ten level 1. Jak tu... No tu masz. Tak i tak dednę. Mówiłem. Jeszcze kurde, to taki krótki odcinek, 5-minutowy może. Ale będę grał w tą grę. Ej, czemu nie mogę stać? Kurde. Ej, a dobra, bo ja życia nie mam, dobra. A, dobra. Teraz to zakopałem, dobra, spoko. <clears throat> A dobra, idziemy dalej. I mi się życie naładuje. A ja go mogę bić? Chyba nie, ale lepiej nie próbuję. <clears throat> Dobra, idziemy dalej. Tu w ogóle można klikać. A to co to jest? Gdzie to dałem? Co to jest? Postać. Poziom pierwszy. Wymagane 168. A. Nie no, gra nawet fajna, będę nagrywał. To ich tu za dużo. A dobra. Napizgam się. Zaraz 15. A nie, po trzech przybiega. Obróć się. Zabiłem ich. Trochę tą myszkę, kurde, bo trzeba ty drugą stroną, kurde, trzymać. Nie przyzwyczaiłem się do tego. Gdzie to dałem, że tu postać była? Dobra bajka. Tu? O tu. Co to jest? <clears throat> A. Dobra. Zakapujemy. Idziemy tu jeszcze się pobić i to odrzucę. Taki... <clears throat> To weź, ile ich tu przyszło.
Jak ja to rozpizgam, to będę... Tu bij z tyłu, kurde. Zabiję ich. Dobra, nie wierzę. Dobra, ja tą myszkę <clears throat> pokapuję, trochę pogram więcej w tą grę. A teraz się z wami żegnam. Pamiętaj o subie i łapkę w górę. Siemano.